Pewna osoba próbuje podważyć posłuszeństwo księdza Adama Skwarczyńskiego biskupowi. Chodzi o dekret. Oto jego odpowiedź. Porady duchowe powinien prowadzić każdy ksiądz z racji swojego powołania. Nawet ma taki obowiązek jako spowiednik. Jeśli tylko nie jest zasuspendowany, czyli zawieszony w czynnościach kapłańskich. Co do księdza Adama Skwarczyńskiego, nawet jeśli w jego domu poradnia przestała istnieć, wcale nie znaczy, że nie może jej prowadzić przez internet, a więc poza miejscem swojego zamieszkania. Nakładane w cudzysłowie kary interpretuje się ściśle, przywileje szeroko. Celem biskupa było tylko uniemożliwienie mu dalszego nauczania o paruzji w sposób, który został uznany za błędny, a w tym jest posłuszny, mimo iż wykazał dostatecznie jasno, że jego nauka nie zawiera żadnych błędów. Zainteresowani tym tematem mogą zapoznać się z jego pismem Świadek paruzji na ławie oskarżonych, wręczoną biskupowi jego komisji. Zaraz przejdziemy do nagrania tego właśnie oświadczenia. Gdyby ksiądz Adam Skwarczyński otrzymał od biskupa i podpisał, czyli przyjął do wykonania dekret, na mocy którego tenże uznałby go za osobnika na tyle niebezpiecznego, że konieczna byłaby całkowita jego izolacja w pustelni, prawdopodobnie strona porady duchowe przestałaby istnieć. Dlaczego prawdopodobnie? Ponieważ nikt poza Bogiem nie może znieść przykazania miłości bliźniego lub zwolnić z wypełniania go. Gdy błogosławiona Dorota z Mątowów Wielkich na końcu życia prosiła, by ją zamurowano w celi przy katedrze w Kwidzynie, pozostawiono jej okienko, przez które podawano jej żywność. I pod to okienko przychodzili ludzie z prośbą o modlitwę i radę. Dla księdza Adama Skwarczyńskiego takim zakratowanym okienkiem pozostaje internet. I nikogo nie powinno to dziwić. Ksiądz Adam Skwarczyński, świadek paruzji. Boli człowieka niewinnego to, że został ukarany bez udowodnienia mu winy. Jednak tu chodzi nie o samoobronę, lecz o prawdę, którą jest Chrystus. Zabieram więc głos w jego sprawie.
Wytoczono najcięższe działa, żeby mnie rozstrzelać i zmusić do milczenia na mocy posłuszeństwa, które przyrzekłem udzielającemu mi święceń biskupowi i jego następcom. Jednak nikt, nawet sam papież, nie ma prawa oczekiwać ode mnie posłuszeństwa wtedy, gdyby chciał nakazywać mi czynić zło, gdyż byłbym wówczas nieposłuszny samemu Bogu oraz sumieniu, które w mojej duszy jest Jego głosem. A sumienie mi mówi, że nie wolno mi milczeć, skoro z woli Boga stałem się świadkiem nadchodzących wydarzeń. Tych wydarzeń, które wkrótce wstrząsną nie tylko Kościołem, ale całym światem. Nie powinieneś milczeć, nawet pod groźbą odebrania ci życia, nie mówiąc już o innych groźbach czy restrykcjach. Chociaż podpisałem się pod wręczonym mi przez biskupa dekretem, nie zgadzam się na wszystkie podjęte przeciwko mnie restrykcje. Uczyniłem to pod wpływem zaskoczenia i pod jego naciskiem. Szedłem do niego w dobrej wierze i nie przyszło mi do głowy, że w ten sposób zostanę potraktowany. Oto przed podpisaniem wyroku na samego siebie nie dano mi możliwości poznania któregokolwiek z postawionych mi przez komisję zarzutów. Potem przez miesiąc pracowałem nad obaleniem ich. Wszystko co do jednego i, jak myślę, skutecznie. Pisząc książkę Świadek Paruzji na ławie oskarżonych, która za wiedzą biskupa jest dostępna w wydawnictwie Iskry z Polski. Każdy czytelnik może sam się przekonać na jej podstawie, że to nie ja zawiniłem, lecz stawiający mi zarzuty, gdyż albo opierali się na niewłaściwych, nawet fałszywych źródłach, albo teksty źle zrozumieli i nie umieli ich poprawnie zinterpretować. Aby mnie zniesławić, szukali gorączkowo nawet w mojej teczce personalnej jakiejkolwiek plamy czy potknięcia. No cóż, z pewnością takie powierzono im zadanie. Tak więc wykazałem dostatecznie jasno swoją niewinność oraz bezwzględną zasadność swojego nauczania, zogniskowanego wokół bliskiego już przyjścia Jezusa na sąd ostateczny, który to sąd błędnie umieszcza Kościół na samym końcu świata.
Błąd ten jest zakorzeniony w umysłach nawet ludzi tak bezwzględnie powołanych do głoszenia prawdy, jak bibliści oraz tłumacze Biblii na języki narodowe. Oto gdy napotykają oni na słowa na końcu czasów, tłumaczą je zwykle na końcu świata, chociaż Bóg ich do tego nie upoważnił. Z kolei na ich błędach opiera swoje nauczanie współczesny nam Kościół. Mój biskup ani jego komisja w żaden sposób nie odnieśli się do treści mojej książki, jakby jej wcale nie zauważyli. Biskup otrzymał jedynie pochwałę od wyższej instancji czuwającej nad poprawnością nauczania Kościoła za to, że rozprawił się ze mną w sposób wzorcowy. Łatwo się domyśleć, na czym polega ten wzorzec. Oto gdy przyjdzie do swojego biskupa diecezjalnego, odpowiedzialnego za katolickie nauczanie, jakiś ksiądz przekonany, że otrzymał coś ważnego od Boga, natychmiast ma być potraktowany jak zwodziciel, a przynajmniej zwiedziony przez piekło. Gdyż, jak twierdzą teologowie, Bóg od dwóch tysięcy lat stał się wielkim niemową. Wszystko, co miał do powiedzenia Kościołowi, przekazał apostołom, więc jak miałby teraz jeszcze coś ważnego i do tego nowego, do tego dodać? I to jeszcze takiemu przeciętniakowi, a nie któremuś z kardynałów, następców apostołów. Taki powinien usłyszeć: uciekaj i zapomnij o tym. Co, jeszcze obstajesz przy swoim? Mamy na ciebie sposoby, kościelne procedury. Ponieważ nie milczałeś, lecz zwodziłeś innych, biskup powoła komisję, która cię usadzi. Publicznie ogłosi, że znaleziono u ciebie szereg błędów w nauczaniu, a poza tym plamy na twoim charakterze, więc teraz schowasz się i zamkniesz usta, albo zostaniesz do tego przymuszony. Mamy takie to, a takie sankcje, restrykcje, pod którymi musisz się podpisać. Uf, dobrze, że się podpisałeś. O to nam chodziło. Sam, własnoręcznie potwierdziłeś, że byłeś zwodzicielem i za takiego się uznajesz. Nareszcie mamy z tobą spokój.
Niech wszyscy wiedzą, że mój biskup dostał ode mnie do rąk list o charakterze prywatnym, zawierający bolesne dla mnie stwierdzenie, że gdybym wcześniej znał postawione mi zarzuty, absolutnie nigdy bym nie podpisał się pod jego dekretem. Gdy wykazałem ich bezpodstawność, nie tylko nie poczuwam się do jakiejkolwiek winy jako świadek i głosiciel bliskiej już paruzji, czyli sądu ostatecznego, lecz wprost przeciwnie. Postrzegam zgodę na narzucone mi milczenie jako swoją winę wobec Boga i ludzi. Bo oto wielu z tych, do których dotarł dekret biskupa, a przynajmniej relacja o nim, mogło nabrać przekonania, że uznałem swój błąd i dlatego milczę, że zgodziłem się na izolację od ludzi, gdyż nie mam im do przekazania niczego, co naprawdę pochodzi od Boga. Gdyby ktokolwiek tak myślał, piszę to właśnie z myślą o nim, żeby nie pozostawić go w błędzie. Zanim podpisałem się pod dekretem, w obecności mojego biskupa potwierdziłem katolicką przysięgą, biorąc Boga na świadka, że to, co zawiera wręczony mu w tej chwili tekst, zawiera prawdę i tylko prawdę. Że opisałem to jako świadek i uczestnik nadchodzących wydarzeń związanych z paruzją, choć też jako teolog dołączyłem własne przemyślenia w tej kwestii. Żeby nikt nie miał cienia wątpliwości, powtórzę teraz w przybliżeniu coś z tamtej przysięgi. Ja, ksiądz Adam Skwarczyński, stając przed całym dworem niebieskim oraz przed wszystkimi czytelnikami niniejszego tekstu, biorę Boga na świadka, że rzeczywiście od Niego samego otrzymałem, co następuje. jeden. Jako dziecko podróżowałem nocami i to wiele razy po świecie oczyszczonym i jakby na nowo stworzonym, który musieli widzieć i opisywać prorocy, zwłaszcza Izajasz. Z zachwytem poruszałem się po nim w taki sposób, jakbym bywał w nim fizycznie. Nikt z ludzi mi o nim nie mówił.
Dwa. Około roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego nocą w kościele znalazłem się przed obliczem Jezusa jako sędziego, otoczonego rzeszą aniołów, z tą świadomością, że w taki sam sposób znajdzie się przed nim wkrótce każdy mieszkaniec ziemi. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego Kościół o tym nie wie i tego nie głosi. Trzy. siódmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku otrzymałem z nieba światło, że około tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku stałem się świadkiem i uczestnikiem pierwszego etapu sądu ostatecznego. Będzie to sąd szczegółowy, identyczny jak po śmierci, tyle że za ziemskiego życia. Będzie on darem i aktem Bożego miłosierdzia, gdyż po nim ludzie otrzymają jakiś czas na nawrócenie i poprawę życia. cztery. drugiego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku znalazłem się w nieznanym mi domu wśród obcych ludzi i stałem się uczestnikiem drugiego etapu sądu ostatecznego, mającego zastąpić Bożym wybrańcom czyściec. Stanie się to pod wpływem Bożego oświecenia i Bożej łaski w ciągu trzech dni ciemności i będzie polegać na dwóch oddzielnych przeżyciach: na pełnym zjednoczeniu z Bogiem i pełnym pojednaniu i duchowym zjednoczeniu ze wszystkimi ludźmi. Doświadczyłem wtedy owego pojednania. Ten etap sądu będzie aktem Bożej sprawiedliwości, gdyż modlący się w domach zostaną ocaleni i po ustaniu ciemności wprowadzeni do nowego świata, zaś pozostający na zewnątrz zabrani na zawsze z ziemi. pięć. siódmego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku nocą byłem przez chwilę w niebie, gdzie dano mi poznać wielkie cierpienie Boga Ojca i całego dworu niebieskiego z powodu moralnego upadku ludzkości. Poznałem gotowość aniołów do akcji oczyszczenia ziemi ze zła, gdy Bóg im to rozkaże. Płacząc, pod wpływem doznanego wstrząsu, zacząłem pisać libretto oratorium Przychodzisz sądzić żywych i umarłych. Chodzi o umarłych duchowo, żyjących w ciężkim grzechu.
Kończę, jak każdą przysięgę, słowami: tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący i Ty, święta męko Chrystusowa, którą ze czcią całuję. Amen. Chociaż obecnie żyję w odosobnieniu i milczę, gdyż nie mogę głosić tego, co otrzymałem i czego byłem świadkiem, niech jednak wszyscy wiedzą, że nie tylko niczego nie odwołuję, nie kwestionuję, ani nie poddaję w wątpliwość, lecz z całą mocą wszystko potwierdzam przed obliczem Boga, jako świadka mojej prawdomówności. Pragnę, by do bliskiego już sądu ostatecznego przygotowali się jak najlepiej wszyscy mieszkańcy ziemi i by nikt z nich nie zginął na wieki w piekle. Także to, by Kościół umiał właściwie rozpoznać znaki czasu i w tym przygotowaniu wszystkim dopomógł. Jak wiadomo, Bóg dał mi poznać wiele przyszłych wydarzeń. Tu ich nie wspominam, gdyż nadchodzący sąd ostateczny jest dla ludzkości ważniejszy od tego, co go poprzedzi i co po nim nastąpi. Upraszając dla drogich czytelników naszej strony i naszych publikacji oświecenia Ducha Świętego w tak niesłychanie ważnych kwestiach, jak też odwagi w docieraniu z tym przesłaniem do innych, błogosławię wszystkich w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ksiądz Adam Skwarczyński, trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego.